Rodzinne afery.
Jesteś tego pewien, kochanie?
Tak, Lilith, tym razem przegięli. Zamknij drzwi. Gabriel?
Lucyfer, nie widziałem cię od eonów.
Co ty tutaj robisz? Dałem po Michała. Specjalnie.
Michał jest zajęty. Odpowiadam teraz za niego.
Wiesz, gówno mnie to obchodzi.
Rany.
Zależy mi na tym, co twoje głupie anioły robiły przy mojej córce.
Och, więc już o tym wiedziałeś.
Wiem o wszystkim, co się dzieje w moim wymiarze. Jestem królem. Nie zapomnij o tym.
Nie mógłbym o tym zapomnieć, nawet jeśli bym chciał, bracie. Ale nie martw się, Lucyferze. Anioł, którego posłaliśmy, nie był tam, by zaszkodzić.
Wiem, po co tam był. Pobłogosławić hotel Charlie.
Za przeproszeniem, ale jeśli o tym wiedziałeś, dlaczego jesteś taki zły?
Ponieważ nie chcę żadnego z was blisko mojej córki. Najbijawszy jej kłamstwa.
Lucek, nie pozwól swemu gniewu i dumie wpłynąć na życie twojej córki.
Morda, nie będę już słuchał żadnej z twoich wymówek.
Lucek! My naprawdę chcieliśmy jej tylko pomóc.
Pomóc jej? Od kiedy którykolwiek z was kiedyś pomógł?
Wiesz, że tak było. Szczególnie Zedekiel i Rafael. W końcu to był ich pomysł. Tak. A Michał poparł ich plan.
Nie.
Co?
Żadnemu z was kiedykolwiek zależało, nie zezwalam na jakiekolwiek niebiańskie gówno dla mojej córki.
Jesteś nierozsądny!
Ja? Przez chronienie mojej córki? Przed waszymi bzdurami i porzuceniem?
Lucek! Więc to o to chodziło. Twój upadek.
Zamknij się, Gabriel.
Lucek.
Ostrzegałem cię, Gabriel.
Nigdy ci tego nie życzyliśmy.
Powiedziałem, zamknij ryj, głupi bachorze. Nic nie zrobiliście, gdy on mnie wypędzał. Nigdy was to obeszło.
Jak możesz tak mówić? Byłeś naszym starszym bratem. My wszyscy cię podziwialiśmy i kochaliśmy. I nadal cię kochamy. Nie masz pojęcia, o czym mówisz, bracie. Ponieważ po twoim upadku cała rodzina się po prostu rozpadła.
Co? O czym ty mówisz, Gabriel?
Zbyt wiele się zmieniło, Lucji. To
Gadaj, rzesz.
Dobrze, jakiś czas po twojej rebelii Kamael, nasza siostra, jej odbiło. Ona Jofiel... Boże, Jofi.
Joel? Co z nim?
Ona go zabiła. Potem zniknęła i przybrała imię w wojnę. Później Uriel odszedł, a ojciec nas zostawił.
Gabr. Co zrobił?
Wkroczył do najwyższych sanktuarii, gdzie żadne z nas nie może dotrzeć.
Nie może odejść. Jest Bogiem.
Troje z jego 8 dzieci zniknęło, Lucek, i jedno zmarło.
Kto teraz dowodzi?
Michał przejmuje większość pracy. Raf, Z i ja staramy się nadążyć i pomóc jak najwięcej, lecz to zbyt wiele. A została już tylko nasza czwórka.
Wyglądasz na wyczerpanego.
Jestem. Rafael powiedział, że to z przepracowania.
Nadal ciężko w to uwierzyć. Joel.
Przepraszam, Lucek. Nie byłem dość silny.
Coś taki nie w sosie, braciszku.
Samuel? Przegrałem z Kamuel dzisiaj. Znowu. Michał powiedział, że to dlatego, że byłem coś zła. Ale jak mogę być siłą Bożą, jeśli czuję się taki słaby? Z pewnością ojciec i reszta uważają, że jestem totalną ofiarą. E?
Wiesz, że sama fizyczna siła nie zrobi z ciebie silnego i żadne z nas nigdy nie pomyśli o tobie jako o słabeuszu. Kochamy cię, braciszku.
Obiecujesz?
A jeśli Michał powiedział, że Kamel jest zła, no wiesz, że ona reprezentuje gniew Boży.
Tak, jest straszna.
Ale hej, nie przejmujmy się. Wkrótce dorośniesz i zmienisz się w niepokonanego anioła.
Lepszego od ciebie i Michała?
Heh, jasne, cokolwiek sobie życzysz, Gabi.
Lucek, wiem, że nie byliśmy przy tobie, lecz pamiętaj o tym, że nigdy sobie nie wybaczymy, gdyż to był nasz największy grzech. Więc śmiało nas nienawidź, ile dusza zapragnie, ale proszę, nie karz Charlotty przez nas. Pozwalasz wszystkim w piekle nabijać się z biedaczki. Ojciec może i ukarał cię surowo, ale zamienił cię w króla, nie w żart.
Nie najlepsze miejsce do zarządzania.
Och, bracie, ależ to był twój pomysł, by zmienić to miejsce w pokręcony pseudocyrk, nie jego.
Ha, wiesz przecież, że zawsze byłem najzabawniejszy z ósemki.
No cóż, czas już na mnie. Mam tyle rzeczy do zrobienia.
Hehe. Zrób nam przysługę i sobie odpoczywaj. Wyglądasz jak gówno.
Często to słyszę. Bądź zdrów, bracie.
Bądź zdrów, braciszku.
Lucyfer! Skąd wziął się ten wstrząs? Połowa miasta jest w... Lucyfer? Widzę, że nie poszło najlepiej.
Było gorzkawo.